Tak?
Tak, tak, to masz, bo oni tak dopiero.
Like, like we heard the words,
Tak, słyszeliśmy świadectwo Anity, Norberta
the testimony from Norbert and Anita,
i to, co powiedziała Albena i Apostoł,
and what Albena said and Apostle.
jest czas.
There is time.
Czas dwa tysiące lat temu się rozpoczął.
Two thousand years ago, the time is began.
I dla mnie, tyle jak chodzę z Bogiem,
And for me, as long as I walk with God,
ten szczególny czas zależy od ciebie.
that, that great time, it, it depends from you.
Nie ma szczególnego czasu.
There is no special time.
Nie ma szczególnych momentów.
There is no special moment.
Bóg jest niezmienny i taki sam.
God is never changed and all the time the same.
On dokonał wszystko i powiedział, decyzja należy do ciebie.
He did everything and He said, decision is on your side.
Nie spłynie na ciebie szczególna inna łaska.
There is, there will never come a, a, a special grace on you, and it, it will put you in the in a line.
I cię tak jakoś ustawi w szeregu. Nie.
No, you've got everything.
Wszystko masz. Masz Ducha Świętego.
You've got the Holy Spirit.
Masz całą zbroję Bożą.
You have the
Whole armor.
whole armor.
Całą zbroję Bożą.
Dziękuję.
I, po, i nie ma nic poza krzyżem.
And there is nothing uh, besides the cross.
Ten szorstki, pusty krzyż jest
That empty
Yeah.
nieatrakcyjny.
cross is not attractive to the people.
Jezus, jak to usłyszałam kiedyś od mojej kochanej przyjaciółki Agaty,
Jesus, when I heard that in my the, the, the friends of Agatha,
nie wiercił się na krzyżu.
Jesus was not shaking on the cross.
I ty, gdy przychodzi to, co powiedział Norbert, tyle lat w kościele, zobaczcie.
And you, when you come, what Norbert said, so many years in the church,
Poznałam go
I met him,
i wow, mówię, o, nasze dusze się spotkały jednym słowem, nie?
and then I said, wow. Our souls met each other, of course, but,
Ale czy jakby czekał na szczególny moment i szczególne namaszczenie, to by odszedł do Pana w tym stanie, co czekał.
but if he could wait for a special moment and a special anointing,
Amen.
Kochani, musimy to sobie uświadomić.
then he could go to the stance in the condition
Nie ma szczególnego roku łaski.
waiting. You need to realize there is no special year of grace, there is no special blessing for the country, because God is otherwise weird.
Nie ma szczególnego błogosławieństwa na dany kraj, bo Bóg by był jakiś dziwny. Dla y, tego kraju by był mm, szczególnym błogosławieństwem, a ten to poczeka jeszcze dwa, trzy lata, cztery.
For this country is, is something special, and this country will wait.
Nie ma czegoś takiego, ja takiego Boga nie znam.
There is nothing like that.
Chodzę bardzo długo z Bogiem i czym głębiej jestem, na ile ja sobie pozwalam,
I do not know God like this. I walk with God so long, if so deeper I am that I want,
Bóg jest bezkompromisowy.
God is without any compromise.
I ta Jego miłość, kochani, to nie jest lulu, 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 cacy, cacy, cacy.
And His love, my friends, is not lo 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 lo, tza, tza, tza.
Nie, to nie jest taka miłość.
No, this is not that kind of love.
Wszelkie kościoły nam tak pokazały, wykrzywiły Jezusa, wykrzywiły Jego dzieło.
Many churches twisted that. They twisted his, his, his that what he did for us.
Jezus, ta miłość, zobaczcie, co miłość Boga doprowadziła, że pocił się krwią
Look what, what love of God did, that he was, he was sweating with blood, and he showed us that he, he left the, the fact of being God, and he said, in the body of man, I can go to the cross.
i pokazał nam, wyzbył się boskości, zdjął koronę i powiedział w ciele człowieka, mogę iść na krzyż.
Nie humanistyczna miłość.
Not humanistic love, not lololo.
Nie taka lululu. Bardzo szorstka.
Very, very hard.
Zrobił to dla ciebie, dla mnie, abyś się dzisiaj nie bujał w mrzonkach jakichś takich właśnie.
He did it for you and for me, to let you today not walk in a fakes and that kind of stuff.
Bo wiecie co? Bo mrzonki.
Because, you know, because fakes, that lulululu is has, has not, has not any pain.
Bo takie lulanie jest bezbolesne. Ono nie wymaga jakichś poświęceń.
It, it doesn't need to, to make yourself holy, and, and it's liked by the people because it's attractive.
Ono jest lubiane przez ludzi, bo jest atrakcyjne. Zawsze człowiek pierw pobiegnie do miłości i do przytulania, niż do szorstkiej prawdy.
Always human first will run to the love and to hugs than to the very hard uh, truth.
Yy, wiem sama z doświadczenia, że jak człowiekowi mówię prawdę, to jestem pierwszym wrogiem jego.
I know from my experience, if I, I say the truth to, the, to, to someone, I am the first enemy.
Ale jakbym go tak doszła i przytuliła, i byśmy się tak wyprzytulali z pięć minut.
But when I go to hug and to hug each other for five minutes, then wow, nice pastor, like that.
Wow! Fajny pastor, tak. Ale duszpasterstwo to jest jak rodzic, jak matka i ojciec.
But, but being the pastor is like, like, uh, like a father and mother.
I to, co mówił Norbert, gdy się nie rozprawisz z pewnymi rzeczami, przychodzisz do kościoła i w osobie pastorów widzisz ojca i matkę.
And what said Norbert, if you will not fight any things in your life, you will come to the church, then you will see mother and father in your pastor, and you fight,
I się mocujesz. I się moc, i nic nie przy, i nic nie przyjmiesz.
and you will not receive anything.
Wręcz za, robisz kwas w kościele.
But you will make acid in the church because you bring people to, to, re-, to create rebellion with your behavior.
Bo buntujesz też innych swoją postawą i tak dalej. Kochani, czas jest zawsze.
My friends, time is always, but only you need to decide if you want.
Tylko ty musisz zdecydować, czy chcesz działać. Zbudujesz se swoje własne podwóreczko, znane, ciekawe, drzwi, które sam otwieram, są fajne, pachnące, czy powiesz nie, wychodzę.
You will build your own, uh, backyard, known, interesting, the doors which you opened when you want, or if you will say, no, I step out, I don't know what it's gonna be there.
Nie wiem, co tam będzie. Wiarą wyważam drzwi.
I will break the door with the faith, not attractive things.
Lochów, śmierdzące, nieatrakcyjne. I to, co dzisiaj żeście, kochani, usłyszeli, chciałabym to złożyć tą oto klamrą.
And what you, you heard today, I would like to connect it all in one thing.
Nie dajcie się oszukiwać.
Don't let lie yourself.
Bierzcie się za, za siebie po prostu.
Start to work on yourself.
Bo ty silny, bo wiesz, że ty reprezentujesz Chrystusa.
Because, you know, that's strong, you, you, you represent Jesus.
Zdajesz sobie z tego sprawę?
Are you realized about that?
Chrystus by się tak zachował. Zobacz, jak by się Chrystus zachował.
Look how Jesus, how Jesus could behave in that situation.
Także, kochani, powodzenia w braniu się za siebie.
So my friends, good luck with working on yourself.
Amen. Amen. Teraz, kochani, mamy
Amen.